Ja się zacząłem tak śmiać. On mnie tak zauroczył wtedy, od tego czasu staliśmy się wielkimi przyjaciółmi. No. Któregoś dnia przyszedł taki wychudzony chłopaszek taki, wiesz, ja się pytam, a co tu będziesz robił? Ja chcę zaśpiewać. Jak masz na imię? Krzysio, jak na, na nazwisko Krawczyk. Ja mówię, co ty będziesz śpiewał tutaj? Mówię, no chcę, wiesz, bo widzę, że ty śpiewasz, wiesz, w tych, w tych spodniach, tych skórzanych. I ja mówię, co ty będziesz śpiewał? Ale widział, że nie miał szans, bo Krzysio miał wtedy taki biały głos, taki półgóralski, taki, nie ten, wiesz, na niego baryton, wiesz, tylko...
Który sobie wyrobił w czasie.
Tak, no jeśli on się zapyta, jak ty to robisz? Ja mówię, no oddech bierzesz tutaj, kochany, tutaj bierzesz wszystko na, na maseczkę. Pamiętam, on mówi, będę śpiewał piosenkę jaką? Piosenkę autorsko, aktorską. Ja mówię, o Boże, co się dzieje? To jak... Ja mówię, słuchaj, to sama Julia, studenci, oni chcą rock'n'rolla, Amerykę chcą tutaj, wiesz, no. No i on wyszedł, słuchaj, wyszedł, założył sobie taką piosenkę, zaśpiewał. Co będzie śpiewał za piosenkę? A taką piosenkę, ząb boli mnie ząb. Ja mówię, przyszedł z takim ręcznikiem, założył sobie tak na tą główkę, wiesz, i zaczął śpiewać, ząb, boli mnie ząb, ząb. Ja się zacząłem tak śmiać. On mnie tak zauroczył wtedy, od tego czasu staliśmy się wielkimi przyjaciółmi, no.